Witam wszystkich w czwartym odcinku Zagrajmy w Portal. Tym razem pobawimy
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in 3, 2, 1. This weighted companion cube will accompany you through the test chamber. Please take care of it.
Pobawimy się obciążeniową kostką towarzyszącą. O! Przycisk. Ja tam się jakoś dostanę? Pewnie tak. No dobra. No to idziemy. Znowu ktoś nas obserwuje. Przynajmniej miejsce, aby ktoś nas obserwował, bo na razie nikogo tam nie widać.
We designed this hall so that
Owa! Obciążeniowa kostka towarzysząca.
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations. The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
Ups. Kosteczka nie potrafi mówić. W sumie to dobrze, bo tyle obrywa tą kulką energii, że
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
nieźle by mogła sobie ponarzekać. Czekaj, tu chyba będzie potrzebny nam portal.
Vital testing apparatus destroyed.
Nie tylko, aby zniszczyć ową kamerkę, ale aby aktywować m.in. to. No właśnie. Ale teraz chyba nam potrzebny jest jeszcze jeden. Tak, tamta kosteczka też jest nam potrzebna. No ładnie. Teraz niebieski portal! A to pech. Myśmy się zastrzelili. Dobra. Teraz pomyślmy, gdzie nam jest to potrzebne. Kostka spadła. Pewnie tutaj. No tak. Kosteczka jednak będzie nam potrzebna.
Tutaj? Nie tutaj, bo tutaj nie możemy wskoczyć. A co to robi? Otwiera drzwiczki, aby owa kulka energii mogła się przedostać. Dobra, zapraszamy panią kulkę.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
No.
In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Jak mi przykro. <laughs> Ale ładnie. Właśnie o to tu chodziło, aby nakierować. Dobra, teraz poskaczemy z kuleczką. No, bardzo fajnie.
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck. However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized. Please escort your companion cube to the Aperture Science Emergency Intelligence Incinerator.
The awful end of the companion cube serves.
No dobra, o co tu biega? Mamy w sensie wrzucić tutaj kosteczkę, tak? To jest ogień? Ja nie chcę.
Rest assured that an independent panel of ethicists has absolved the Enrichment Center, Aperture Science employees, and all test subjects of any moral responsibility for the companion cube euthanizing process.
The awful end of the companion.
No dobra, dobra. Wrzucimy ją.
While it has been a faithful companion, your companion cube cannot accompany you through the rest of the test. If it could talk, and the Enrichment Center takes it, you euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record. Congratulations.
Dokonałeś eutanazji twojej towarzyszącej. Gratuluję. Naprawdę, powód do dumy, nie ma co. Dziękuję ci, GLaDOS. Dobra, czekaj, to była salka 17. Jeszcze dwie i zakończymy odcineczek.
I GLaDOS chyba będzie chciała...
The experiment is nearing its conclusion. The Enrichment Center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake.
Ciasto będzie upieczone.
Creating the AI voice was a multi-step process. First,
Coś o GLaDOS. Sporo rzeczy. Poza ciastem oczywiście. Dobra, czekaj, tu jest kwas, musimy się doskoczyć tam, czyli pewnie musimy... A czekaj. A nie musimy. A, takie buty. No, smuteczek. No dobra, gdzie dalej? Pewnie tam. Tam. U, tam był przycisk. A to po co? A, żeby się pewnie wyrzucić. No właśnie. No naprawdę, te odbicia są fajne. Szczegół, że to jest naprawdę mało zadbane. Regulator tutaj czy coś. A tu bliżej niczego nie ma? Nie ma. Pusteczka. Tam pewnie jest ta podłoga, której nie da się. Właśnie.
Activated. Searching.
Jak mi przykro, ja cię chyba nie lubię. Wow! Ale... Nie, czekaj, najpierw trzeba wycelować inaczej. Nie. Tutaj niebieski, a tam pomarańczowy. Trochę bliżej trzeba. O, chyba będzie... Jeszcze nie. Bo co chcemy zrobić? Puścić kuleczkę na tą wieżę Androida.
No, ładnie. Teraz...
Activated. Searching for you.
Który?
Are you still there?
Pewnie ty.
Rest activated. Searching.
Oh yeah. Teraz trzeba wycelować. Hehe.
Where
No, ale jeszcze gdzieś tu. Tam jesteś. Żegnaj. No to... To! A ciebie tu sam załatwię.
Is anyone there? Put me down.
Na down to down. No co chciała na dół. <laughs> Ja się nie będę kłócił. Tu coś trzeba zrobić, to otworzyć. Ups! A ja też poszłem down. Super. Ciekawe, ile mam jeszcze miejsca na dysku. Mam nadzieję, że trochę jest. Wystarczająco, aby ten odcinek do końca doprowadzić. Czekajcie teraz tam. No jest. Pyk. Pyk. Jak nam niewiele czasu. Kuleczka się nam skończyła. Tutaj.
Dobra, to chyba wytnę i jak mi się uda, to się zobaczymy. Dobra. Nie, najpierw. Oh yeah, się udało, czyli to widzieliście. Ej, wracaj. No, dziękuję. Potrzeba nam... Tak, tam był przycisk. Tu jest kostka. Czyżby ktoś nie wiedział, po co nam ta kostka? Ach, aha! To tym otworzę tamto. Aha. Długo to? No długo. No to czekaj, co ja chcę zrobić? Najpierw chcę się wydostać tam. Tak wyjdę tutaj, tak dobrze. Otwieramy. Tutaj wychodzę. Tutaj rzucam ten portal. Tutaj się rzuca inny. Dolatuję do góry. Oje, oje. Ta platforma mi chciała uciec. Dobrze, że jej się nie udało. A, dobrze, rozumiem. Czyli znów musimy to otworzyć. Czyli znów tam. A, tutaj. W sumie to... Nie. Pomarańczowy trzeba. Nie, pomarańczowy musi tu zostać. Bo jak niebieski, to no to jest na tej klapie, która się rusza. Czyli tam muszę niebieski. Namówiłem. Oh yeah. Zakończyliśmy salkę.
Nie, bo by nas wyrzuciło. Chyba w pas. Ej, nie koniec salki? No czemu?
Vital testing apparatus destroyed.
O kurczę. To jest to wyrzucanie się, którego nie za bardzo lubię. No i dlaczego to tak jest? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ogólnie fajne uczucie, ale trochę trudno celować. Gdzie teraz? A teraz tam. Jak ja tam to trafię? A właśnie tak.
Well done. Be advised that the next test requires exposure to uninsulated electrical parts that may be dangerous under certain conditions. For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar.
No dobrze. Długi odcinek będzie, ale Prawsmi jeszcze ma miejsce. Mam nadzieję, że mi tak tego chamsko nie utnie. Jeśli chamsko utnie, no to będzie, mam nadzieję, nie chamskie połączenie z następnym materiałem. No to 19 salka. Właściwie to czemu nie ma tu 20 salek? Co jednej nie chciał im się...
Welcome to the final test. When you are done, you will drop the device in the Equipment Recovery Annex. Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake.
Ciasto!
We use these moving
W sumie bardzo się cieszę, że jej to trochę... Co to zrobiło? Uruchomiło. Kucniemy. Aha. W sensie tu chyba musimy szybciej dojść. A! Nie. No cieszę się.
Ups! Chciałem sprytnie przed tym uciec. Ale wiem, jak to zrobić, żeby uciec. No chodź tu, platformko. To tutaj. Hehe. I te kosteczka, kuleczka będzie sobie latać tam, gdzie chce.
Vital testing apparatus destroyed.
O kurcie. A chyba tam musimy.
Sometimes little.
Wiem, jak to przejść. Bez obaw, bez obaw. Dobra, teraz naprawdę wiem. O tu. A to jak najbliżej.
Sometimes little.
<laughs> Tyłem.
Congratulations, the test is now over.
Ciasto!
All Aperture technologies remain safely operational up to 4,000 degrees Kelvin. Rest assured that there is absolutely no chance of a dangerous equipment malfunction prior to your victory candescence. Thank you for participating in this Aperture Science computer-aided enrichment activity. Goodbye.
Ale
Before the player escapes.
to ciasto miało być upieczone, a nie my. Świetnie. Do kwasu sam się wrzuciłem. Ale przynajmniej będę mógł podczytać, co ta GLaDOS mi mówiła.
Before the player escapes the fire.
Ale ja tam nie chcę. Ja chcę się stąd wydostać. Oh yeah.
What are you doing? Stop it. We are pleased that you made it through the final challenge where we pretended we were going to murder you.
No.
We are very, very happy for your success. We are throwing a party in honor of your tremendous success. Place the device on the ground, then lie on your stomach with your arms at your sides. A party associate will arrive shortly to collect you for your party. Make no further attempt to leave the testing area. Assume the party escort submission position or you will miss the party.
Oczywiście, najpierw chce nas zabić, a potem mówi, że udawaliśmy, że chcemy cię zabić. Sorki. A ja myślałem, że będę sprytny, że tę kulkę wypierdzieliłem auto. Ona ciągle tu jest. No spójrzmy. No po prostu chcieli nas zjarać. Ale ciasto i tak chcę. Dobrze, żegnam. Żegnam was w czwartym odcinku. Zagrajmy w portal. W następnym odcinku właściwie nie wiem, co będziemy robić. A może to już koniec? Nie. W następnym odcinku zobaczymy, co się da jeszcze z tym zrobić. Musimy się zemścić na GLaDOS, że nie chce nam dać ciasta i jeszcze chce nas zabić. Upiec. A może to my mamy być ciastem? Dobrze! Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w piątym, lubię tą cyfrę, w piątym odcinku Zagrajmy w portal. Do zobaczenia.